Troje ich, przed nimi tron, lecz mówią, że jest daleko on. Porzucasz, matko, dzisiaj nas, czekasz na lepszy czas. Sonic Underground, Sonic Underground. Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Już z trójki tej każdy wie, że o wolność walczyć chce. Szukają matki przez noce dnie. Czy już czas, dobrze to czy źle? Czy proroctwo spełni się? Sonic Underground, Sonic Underground.
Choć pragnę być z nimi, na razie nic z tego, bo nie chcę, by dzieci spotkało coś złego.
Przysięgli, że odnajdą matkę swą. Sonic Underground!
Sześcioro to już tłum.
Daleko jeszcze, czy się zgubiliśmy?
Spoko! Te góry to ja znam na wylot. O?
Na wylot powiadasz, tak?
Co walnąłeś?
O rany!
Jeżu Soniku, jesteś w tarapatach!
A, w samą porę na obiadek.
Świetne hot dogi, wyrocznio! Super!
Wyrocznio, jesteśmy tu, ponieważ...
Przynosicie kulę.
A?
Skąd wiesz?
Dałaś nam kulę i kazałaś patrzeć głęboko.
Czy dzięki temu odnajdziemy mamę?
To wy sami musicie.
Czy kiedykolwiek dajesz proste odpowiedzi?
A jak myślisz? Aha. Dla waszej misji ta kula będzie ważnym krokiem naprzód.
No to może zróbmy już ten krok.
<laughs> Tak się stanie.
Świetnie! Wezmę je na wynos.
Obserwujcie bacznie tych, których spotykacie. Dzięki nim możecie zobaczyć waszą własną przyszłość.
Wow, ale jazda!
To którędy pójdziemy?
Słuchaj.
Dochodzi stąd! Ruszajmy!
Człowieku, co się stało?
O! Uwaga! Zawali droga!
A? Ojejku, jakie to piękne!
Ta, zdecydowanie mógłbym tu zabawić. Zgodzisz się, brat? Sonic? Co jest?
Wreszcie coś mam!
Co masz? Nie wierzę.
Ja też nie. Ale co to za wybrzuszenie na moim idealnym ciele?
A ta co wyprawia? I dlaczego mają twój pomnik?
Może gołębie potrzebowały gdzieś usiąść, a?
Ach, domyślam się, że to przez moją rewelacyjność. Nie pomyśleliście o tym?
Nie.
Zazdrość nie jest fajna.
O rety!
Zgadzam się.
Jest i towarzystwo.
I gdzie gołąb, kiedy jest potrzebny?
Pora na relaks! Dwa hot dogi z sosem chili.
Jestem zaszczycony, panie. Proszę jedz, ile zechcesz na koszt firmy.
Ile zechcę? Za darmo? Chyba znalazłem się w raju.
Nie wierzę we własne szczęście. Wszystkie trzy jeże bez ochroniarzy proszą się o jeżobranie. Zawiadom Jake'a.
To straszne, nic tylko ruiny.
Tak, wygląda jak Robotropolis.
Ale hot dogi są za darmo. Uśmiechnięty robot? Hej!
Do środka, prędko!
Chyba już nie jesteśmy w Robotropolis. Wyrocznie, uwielbiam je. Możesz mi pomóc, proszę?
Do środka, szybko!
Panie przodem.
Czas na szuru-buru!
Dobra robota, dzieciaki, ale...
Uwaga!
Dajmy im popalić!
Brachu, tutaj!
Jasne!
Zgubiliśmy ich?
Tak myślę.
Pomyśl jeszcze raz. Witajcie, wasze wysokości. Proszę, rozgośćcie się.
No proszę, Łysol ma peruczkę i kilku nowych ziomków.
Bardzo zabawne, panie.
Panie?
Lecz jeszcze zabawniejsze jest to, że na chwilę obecną rewolucja się zakończyła.
To jest dziwaczne. Uuu.
Zabrałeś nam pieniądze! Zabrałaś nam wolność! Wziąłeś też naszą muzykę! Ale od dzisiejszego dnia moi wojownicy wolności będą żyli na wolności!
Twoi wojownicy wolności?
Zbiórka! Uśmiechające się roboty? Nasze pomniki? Nazywają nas po królewsku? Chyba wiem, co jest grane.
Co?
Wyrocznia wysłała nas do wymiaru, w którym robotnik jest tym dobrym, a...
My tymi złymi!
Nastąpi wysłuchanie skarg przed Królewskim Trybunałem Jeży. Słyszano muzykę w sektorze trzecim. Poborca podatkowy napadnięty w sektorze dziewiątym.
Zniszczyć sektor trzeci.
Podwoić podatki w sektorze dziewiątym.
Jubiler niezdolny, by dostarczyć diamentowy naszyjnik dla księżniczki Soni.
Wtrącić go do lochu! Jego rodzinę też!
Ale bongo, spójrzcie na jego brzuch! Czy on nie ma luster w domu?
O jeny, ten manik jest jakiś dziwaczny.
A jej toga jest z zeszłego sezonu.
Moi szpiedzy nadają to na żywo. Jak wy to robicie?
To nie my i możemy to udowodnić. Nienawidzą muzy, tak?
I co?
Jedziemy!
If there's something that you hunger for and you need to satisfy your appetite, I can do that for you.
If you need a little sunshine in your life, I will be your ray of light. I can do that for you.
When you need that something special only I can provide, just call my name, I'll be right by your side. 'Cause I can do that for you. I can do that.
Anything you need, I'll come running.
I can do that for you. I can do that. Just call my number and you'll see me coming. No matter where you are in the middle of the night, I'll be the one who comes to always make it right. I can do that for you. I can do that. Anything you need, I'll come running. I can do that for you. I can do that. Just call my number and you'll see me coming. I can do that for you. I can do that. I can do that for you. I can do that for you.
Witam wśród wojowników wolności!
Co możemy dla was zrobić?
Okej, pamiętaj, żeby być chamskim i chciwym.
A ty masz być próżna i despotyczna.
Sonic, wywal brzuchala.
Siema, puszkogłowi! Otwierać!
Nie stój tak, gapiąc się jak idiota. Otwórz bramę!
O, tak przy okazji zwalniam was.
Au! Jak śmiesz kłuć mnie szpilką? Straże! Na ulicę z nią!
O, miej litość, pani, proszę!
To wszystkie pieniądze, jakie mi zostały! Moja rodzina głoduje! O!
Zakuć go w kajdany! Następny!
No to najgorsze chili hot dogi, jakie kiedykolwiek jadłem! Ochu z nim!
Proszę, panie, przepraszam za te chili hot dogi. Proszę, nie wtrącaj mnie do lochu. Błagam.
A to! Tak, zmieniłem zdanie. Puśćcie go!
O, dziękuję, panie, dziękuję.
Rozdzielmy się. W ten sposób więcej namieszamy.
Spotkajmy się tu za 30 minut.
A może za 30 sekund? A tak przy okazji zwalniam was. Innych strażników też. Przekażcie im to.
Co tam, kuzynie? Będziesz to jadł? Superas! O, kim ty jesteś? Tym, kim powinieneś być zamiast tego, czym jesteś. Straż! Straż! O, nie mówiłem ci. Zwolniłem strażę. Jesteśmy tu tylko ja i ty. Wiesz co? Ścigajmy się. Do końca stołu i z powrotem. Zabierze całą pulę, w tym przypadku pałac, wioskę, okolice, całą enchiladę albo chili hot doga. Nikt nie jest szybszy ode mnie! Doprawdy? Wiesz co? Pobiegnę tyłem. <laughs> Zgoda. Wiesz co, sportowiec, żeby było fair, dam ci przewagę kilku sekund. Gotowi, start! Pa, pa! Hej! Zdaje się, że przegrałeś, sportowiec.
A? Stój! Gdzie moja straż? Wysłałem ich do domu. Ty wyglądasz... Oj, ty! Tak jak ty? Tak, mogę wyglądać jak ty, ale nie okradam biednych. Ja nie kradnę, ja opodatkowuję. Już nie! Masz ochotę na małą przejażdżkę?
Przynieś mi lustro.
O!
Au! Kim ty jesteś? Jestem tobą, ale jakże lepszą dziewczynko. Wynoś się, ty oszustko! Straże! A!
Nie wiem, kim jesteś, koleś, ale wiem, dokąd pójdziesz. Powiem tak, pusty muszczku. Tym razem pobiję cię biegnąc na jednej nodze, tyłem, z zamkniętymi oczami i wstrzymując oddech. Szanse równe, co? Nieważne. Podobnie wezwałem moje straże. Lada moment tu będą. W kajdany go!
To nie będzie konieczne.
Nigdy nie przypuszczałbym, że to powiem, ale dzięki, robotnik. Mogę?
Ależ proszę.
Jak na kogoś tak wolnego, widać, że się bardzo śpieszy. Odpadasz!
A więc co z tymi klaunami?
Szkoda, że nie możemy zabrać ich do Robotropolis i pokazać im życia pod ziemią.
Oni są tak aroganccy, nie opuszczali pałacu latami, nie mają pojęcia.
Ja myślę, że coś tam jednak jest, robotnik.
Co?
Wybacz, doktorze, trudno przełamać nawyki. Może ich oprowadzimy? Niech zobaczą, co zrobili Mobotropolis.
Kiedyś te ulice były rodzinnymi sklepami, ale lata waszych rządów zmusiły ich do bankructwa.
Ale rząd potrzebuje... Otwórz oczy, a nie gębę.
O, biedna malutka dziewczynka.
Jest jeszcze jedno miejsce, które musicie zobaczyć.
Co to za miejsce?
Miejsce, w którym każdy może nauczyć się śpiewać i grać.
To cudownie! Kiedy byłam bardzo młoda, sama śpiewałam i grałam. Wraz z braćmi.
O, pamiętam.
Licząc od teraz, moi obywatele, będziemy żyli w królestwie pokoju, dostatku, muzyki i chili hot dogów dla wszystkich.
O!
Moje dzieci.
O? Sonic, stój!
Co tam, siostra?
Słyszałam głos kobiety.
Mamy?
Mama?
Jestem taka dumna z tego, co zrobiliście. Widzieliście, co dzieje się, gdy władza niszczy. I widzieliście, co dzieje się, gdy dobro zwycięża zło. Obiecuję wam, że pewnego dnia to nastąpi. Kocham was.
Mamo!
Do dzieła, moi mili. Mamy co robić. Siostra, w porządku?
Może mnie ktoś przytuli?
No chodź, siostrzyczko.
Rodzinny przytulak.
O, wy chłopaki! Masz rację, Sonic. Mamy pracę do wykonania.
A więc do roboty!